Dzień dobry wieczór. Fajnie, że tu jesteście. Lecimy z kolejnym tematem, a dziś Lacie. Lacie, nie mam pojęcia.
Que bon.
Firma Lacie robi dyski, nie Lacie. Także łącznie kart mam dwa, cztery, sześć. Znaczy kart mam więcej, ale takich typowo roboczych mam sześć. Już jesteśmy przy kartach pamięci. Jakie to karty pamięci? Obecnie używam kart Angelbird. Jakich kart pamięci używam? Jakich dysków używam? Czy używam jakiejś chmury? No właśnie, czyli dzisiaj o archiwizacji zdjęć, słów kilka. Zapraszam. Fotografowie podobno dzielą się na tych, co dobrze gdzieś tam archiwizują swoje zdjęcia i na tych, co dopiero będą to robić, bo stracili jakiś materiał. Czy jakoś tak, nie pamiętam jak to było, ale mniej więcej tak. No ja jestem z tych, którzy od początku dosyć pedantycznie podchodzą do tego tematu, więc staram się mieć wszystko dobrze ogarnięte. Nie straciłem dotąd żadnych zdjęć, żadnego materiału, nigdy nie miałem z tym problemu, więc myślę, że robię to całkiem sensownie. Po pierwsze, jak robię zdjęcia, to mam aparaty, które robią zdjęcia na dwie karty pamięci. Już jesteśmy przy kartach pamięci. Jakie to karty pamięci? Obecnie używam kart Angelbird. Kupiłem je w zaprzyjaźnionym sklepie f czterdzieści trzy kropka p l. To nie jest żaden film sponsorowany, także polecam ten sklep, bo ekipa fototechniki zna się dosyć dobrze na rzeczy, to raz, a dwa, zawsze mają ciekawy i nietuzinkowy asortyment. Takim właśnie nietuzinkowym asortymentem były dla mnie karty Angelbird i to było totalne odkrycie.
Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji.
Robi wrażenie.
Nie sądziłem, że karty mogą mnie w jakiś sposób zaskoczyć. A jednak, jak mnie zaskoczyły karty Angelbird? Przede wszystkim pancernym wykonaniem. To są karty, których już używam od dosyć długiego czasu i nigdy mnie nie zawiodły, jeżeli chodzi o ich wykonanie. Miałem karty innych firm i często było tak, że po dwóch, trzech latach intensywnego użytkowania te karty czuć było, że coś tam w nich lata,
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło. Taki i tak bez przerwy.
że się rozwarstwiają, że się rozchodzą. W tych kartach nie ma o tym mowy, one naprawdę są pancernie wykonane i to jest dla mnie ogromna zaleta, bo to daje mi poczucie bezpieczeństwa, że z tym sprzętem się nic po prostu nie stanie. Dodatkowo w zestawie z czytnikiem od tej samej marki działają one po prostu piekielnie szybko. To znaczy zgrywanie materiału to jest naprawdę chwilka. Ja lubię zgrywać materiał zaraz po ślubie, jak wracam. Przychodzę, włączam komputer, zgrywam zdjęcia, idę się kąpać, wychodzę i w zasadzie zdjęcia mam już zgrane. Także to jest duża zaleta, bo nie muszę czekać jeszcze po nocy na zgranie zdjęć. Czytnik od Angelbird ma sloty na dwie karty, także wsuwam tam od razu dwie karty z danego reportażu. Dwie pozostałe karty, które też były w aparacie i mają dokładnie to samo, chowam do pudełeczka i zostawiam. Jeżeli na przykład mam ślub na następny dzień, to te dwie karty z zapisanymi danymi zostawiam sobie w pudełeczku, a z tych dwóch kart kasuję zdjęcia i mam jeszcze po prostu dwie kolejne zapasowe. Także łącznie kart mam dwa, cztery, sześć. Znaczy kart mam więcej, ale takich typowo roboczych mam sześć, czyli jak idę na jedno zlecenie, to z dwóch kart kasuję zdjęcia, na dwóch mi zostają, no i oczywiście zdjęcia mam jeszcze zgrane na dyski. Jak już jesteśmy przy dyskach, no to lecimy. Dyski mam od firmy, zabijcie mnie, ale nie wiem kompletnie, jak się to czyta. Lacie, Lacie, nie mam pojęcia. Firma Lacie robi dyski, nie Lacie. Słabe. Ale generalnie dyski od tej firmy kupiłem z tego powodu, że przeczytałem po prostu dobre opinie na ich temat. Faktycznie te dyski są spoko. Skonfigurowałem sobie dwa takie dyski, że zgrywam na jeden, od razu kopia pojawia się na drugim, czyli mam jakby w dwóch fizycznych dyskach, które mam w domu, od razu kopię zdjęć z danego reportażu. Ale to nie koniec, bo w tym momencie wlatuje chmura. Nie chmura deszczu, a chmura Dropbox. Tam też lądują w efekcie zdjęcia z danego reportażu. Czyli po dniu pracy wracam ze zlecenia, zgrywam z dwóch kart na dysk od firmy Lacie i on też zgrywa na drugi dysk, który jest jakby taką kopią jego. I potem sobie na spokojnie te zdjęcia lecą na Dropboxa. I w ten sposób mam na dwóch kartach pamięci, które są schowane, na dwóch dyskach i na Dropboxie. I mogę spokojnie iść na kolejne zlecenie. Dzięki temu, że mam tak zachowany ten proces, nic nigdy mi się nie straciło, a ja śpię spokojnie. Zdjęcia potem kasuję miesiąc po oddaniu parze, skasuję rawy z y, tych dysków i z Dropboxa. Także mam jeszcze taki chwilę zapasu, jak para przejrzy, obejrzy zdjęcia, już jest wszystko git, no to wtedy sobie na spokojnie tamte zdjęcia kasuję. Na tych samych dyskach po prostu sobie zostawiam J P G, które oddałem parze. Jak widzicie, ja mam to dosyć tak usystematyzowane i taki schemat zrobiony całego procesu tego zgrywania.
Prozac na chęć życia. Geriavit na się niestarzenie. Nootropil na lepsze funkcjonowanie metabolizmu mózgu. Enkopirynę profilaktycznie.
To wynika z tego, że jestem trochę pedantyczny, a dwa, że to mi daje po prostu spokojniej spać. Ja wiem, że jak mam pozgrywane te zdjęcia, to spokojnie mogę iść na kolejne zlecenie i realizować kolejny materiał. Także lubię mieć to poukładane, bo po prostu to mi daje spokój w trakcie pracy. Nie jest to spowodowane tym, że straciłem kiedyś jakiś materiał i dlatego tak zacząłem robić. Jeżeli Wam się nie zdarzyło stracić materiału, a tak nie robicie, to polecam i tak zacząć tak robić. Nie ma co tutaj się rozwodzić w tym temacie, no bo to jest dosyć proste. Dwa sloty w aparacie, potem dwa dyski lacie i chmura Dropbox. W ten sposób wiem, że co by się nie działo, czyli cokolwiek się wydarzyłoby w domu, że nie wiem, spaliły się obydwa te dyski, dwie karty się zgubiły, to jeszcze jest ten Dropbox. Trudno by było jeszcze bardziej to zabezpieczyć, ale może są takie sposoby, które wy macie i które by usprawniły mój proces, albo go jeszcze dokręciły, żeby ten proces był jeszcze że tak powiem, bezpieczniejszy. Jeżeli macie taki pomysł, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli spodobał Wam się ten filmik, dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło. Więcej takich materiałów oczywiście będzie powstawać. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to zapraszam do subskrybowania kanału. Inne tego typu materiały i o wszelakiej innej tematyce fotograficzno-ślubnej znajdziecie też na moim Instagramie i TikToku, gdzie serdecznie zapraszam. A na dziś to wszystko. Mięsistych kadrów życzę i do następnego.